Wreszcie, Marzenko, kiełbaska z cebulką będzie.
A poknij się, syrop z cebuli robię. Coś mnie przeziębienie łapie.
Syrop z cebuli? Coś ty wymyśliła.
Człowieku, ty się nie znasz, to jest sprawdzony przepis mojej babci.
Dobra, nieważne, mów, jakie składniki.
I tu cię zaskoczę. Potrzebujemy dwie cebule i cukier.
To co to za syrop będzie?
Zaczynamy. Obraną cebulę kroimy w plastry, ale będzie syrop, samo zdrowie. W słoiku układamy pierwszą warstwę cebuli. Posypujemy łyżką cukru i kolejna warstwa cebuli. Ugniatamy i kolejna łyżka cukru. I tak do końca. Zamknięty słoik odstawiamy na 24 godziny w ciepłe miejsce. Ale syropek wyszedł. Marek, chodź spróbować.
Serio, muszę?
No próbuj, pyszny.
Ale to <laughs> Jezu, ale to jedzie. Coś ty wymyśliła tym razem.
Próbuj, a nie dyskutuj. Co tak grzebiesz w tym słoiku?
Próbuję.
No i co, dobry i zdrowy.
To może ty spróbujesz?